T V Podkarpacie kropka P L.
Przebudowa stadionu piłkarsko-lekkoatletycznego wraz z infrastrukturą techniczną i drogową oraz wykonanie konstrukcji wsporczej telebimu to nazwa drugiej części projektu planowanego do realizacji na sanockich Wierchach. Radni byli jednomyślni co do słuszności inwestycji. Obawy budzi jednak kondycja finansowa miasta, o której wspomniał radny Janusz Baszak. Zapraszamy do wysłuchania dyskusji, która toczyła się podczas sesji.
Jak Państwo sobie przypominacie, w ubiegłym roku Rada podjęła uchwałę o przystąpieniu do remontu części kubaturowej obiektu będący składnikiem stadionu Wierchy. Obejmowały one dwa zakresy. Zakres termomodernizacji, który był finansowany z środków w ramach w ramach termomodernizacji oraz remontu. Obiekt ten jest w trakcie, prace te prowadzone są i zakończenie ich przewiduje się na koniec miesiąca czerwca. Roboty są o tyle trudne, że obiekt sprzed kilkudziesięciu lat wymaga gruntownych zmian. Część elementów, które sprawiały zewnętrzne wrażenie, że są w dobrym stanie technicznym, będzie wymagało jeszcze wymiany. W związku z czym ten obiekt w części kubaturowej zostanie odnowiony i celowym jest, by podjąć kontynuację dalszej przebudowy stadionu piłkarsko-lekkoatletycznego wraz z infrastrukturą techniczną i drogową i w tym celu przygotowane zostały dwa projekty uchwał. Dlatego, dlatego dwa projekty, ponieważ dofinansowanie będzie z innych źródeł, stąd to zadanie do realizacji w tej części związanej z przebudową stadionu lekkoatletycznego wymaga odrębnych uchwał. W ramach tej, tej, tej części projektu uchwały, która dotyczy przebudowy stadionu oraz infrastruktury technicznej, drogowej oraz wykonania konstrukcji telebimu, wycenione zostało na kwotę pięć milionów dziewięćset trzydzieści cztery tysiące sto siedemdziesiąt dziewięć złotych brutto, z tym, że tak jak wszystkie zadania, które przygotowane są do realizacji, wycena została zrobiona w oparciu o cenniki koszto, tak zwanych kosztorysów inwestorskich. Przewidujemy, że po przetargu ta kwota może zmniejszyć się o około trzydzieści procent, czyli tak de facto byłaby to kwota około cztery miliony sto złotych brutto.
Z tym, że proporcjonalnie ta wartość zadania zostanie zmniejszona, ponieważ na ten cel są przewidziane środki w wysokości około wysokości półtora miliona z dofinansowania z Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej, czyli tak de facto to byłaby to kwota dwa, trzy milion, dwa miliony sześćset. Tak. I zakres ten obejmuje następujące zadania: bieżnia i urządzenia lekkoatletyczne, parking i chodniki, instalacje sanitarne, również kanalizacja deszczowa, drenaż, instalacje elektryczne, telebim oraz dostawa wyposażenia sprzętu sportowego. I tak jak powiedziałem, to jest zadanie, które ma otrzymać dofinansowanie w wysokości półtora miliona złotych, z tym, że tę kwotę mamy aktualnie zdeklarowaną przez Ministerstwo Sportu, natomiast w dalszym ciągu będziemy zabiegać, by ten montaż finansowy spowodował to, że po stronie miasta ta kwota będzie do finansowania mniejsza. To jest jeden projekt uchwały, ponieważ no, te projekty, to zadanie wiąże się niepodzielnie z drugą częścią i ta część obejmowałaby kwotę przebudowę infrastruktury technicznej wraz z infrastrukturą, infrastrukturą drogową. Na ten cel przewidywany jest zakres finansowy w wysokości osiemset dwanaście tysięcy dwieście dwadzieścia cztery tysiące złotych, z tym, że oczywiście też przewidujemy i liczymy się z tym, że wartość tego zadania po przetargu zostanie zmniejszona w granicach trzydziestu procent, bo tak mniej więcej kształtują się ceny powykonawcze. Oczywiście na robotach drogowych to zmniejszenie jest zdecydowanie większe, bo nawet sięga do czterdziestu pięciu procent, natomiast na pozostałych obiektach ono kształtuje się w granicach dwadzieścia pięć do trzydziestu procent i tutaj też takie, takie obniżenie zadania przewidujemy. Z tym, że tutaj mamy zdeklarowaną kwotę dofinansowania w wysokości pięćdziesięciu procent.
Ja chciałbym y, wiedzieć, ile dokładnie będzie co nas kosztowało. Dokładnie, ile bieżnia, urządzenia lekkoatletyczne, parkingi, chodniki, instalacje, telebim, ile będzie kosztował i wyposażenie sprzętu sportowego. Poza tym chciałbym wiedzieć, jaki jest program użytkowy tego stadionu, kto po wybudowaniu stadionu lekkoatletycznego będzie go użytkował, będzie czerpał z niego dochody albo płacił za jego użytkowanie.
To chciałbym wiedzieć i dla kogo ten sprzęt sportowy, wyposażenie sportowe będzie zakupione, na czyim stanie będzie. To na razie tyle, dziękuję.
Bieżnie i urządzenia lekkoatletyczne trzy miliony czterysta pięćdziesiąt tysięcy pięćset sześćdziesiąt złotych, parkingi i chodniki sześćset pięćdziesiąt pięć tysięcy osiemset pięć złotych, kanalizację sanitarną deszczową oraz drenaż nawierzchniowy yy, trzysta siedemdziesiąt trzy tysiące złotych, instalacje elektryczne, yy, linie zasilające, uziom telebimu, oświetlenie stadionu, nagłośnienie stadionu. Tutaj podaję już kwotę też całościową, nie, nie rozbijam na poszczególne elementy, ale jest to kwota dziewięćset jeden tysięcy siedemset pięćdziesiąt osiem złotych. Telebim z wyposażeniem to jest kwota sto osiemdziesiąt osiem tysięcy dwieście czterdzieści trzy złote i dostawa wyposażenia sportowego trzysta sześćdziesiąt cztery tysiące osiemset trzynaście złotych. To są składniki w rozbiciu. Ja nie podaję, nie podaję już te, tych poszczególnych elementów, tylko podaję te elementy scalone. Kanalizacja sanitarna, oczywiście deszczowa, mógłbym podać w rozbiciu, ale uważam, że to nie ma już takiej potrzeby. Jest, są to przygotowane dokładne, szczegółowe kosztorysy inwestorskiej.
Jedno jest pewne na tym etapie, że mamy dwukrotne dofinansowanie do bieżni lekkoatletycznej półtora miliona złotych i jest jednoznaczna deklaracja, czekają tylko na podjęcie uchwał Polski Związek Lekkoatletyki. Rozmawiałem osobiście z prezesem kilkakrotnie, zresztą mówiłem tu dzisiaj, że wsparcie jest również w, jako szósty związek w Centrum Rehabilitacji i Sportu, że są bardzo zainteresowani. Kilkakrotnie również prowadził rozmowy w Warszawie pan dyrektor Matuszewski i to jest na pewno, będzie to bieżnia, która będzie jedyną taką bieżnią w powiecie, będzie certyfikowana i, i tutaj bardzo się ucieszono, że, że Sanok o to proceduje. I, i druga ta inwestycja, która była, te wszystkie drogi i te urządzenia kanalizacyjne i tak dalej, to jest też już jest pewne, że będzie dofinansowanie pięćdziesiąt procent, czyli mniej więcej czterysta tysięcy z osiemset tysięcy, które jest. To jest na tej samej zasadzie, jak dofinansowanie dostaliśmy do tej infrastruktury, którą w tej chwili modernizujemy i to są pieniądze też z Ministerstwa Sportu. Odpowiadając panu radnemu na pozostałe rzeczy, stadion będzie służył wszystkim, po pierwsze grupom sportowym, które funkcjonują w Sanoku, po drugie będzie służył również i mieszkańcom. Tak naprawdę stadion będzie na pewno, lekkoatletyka wróci do Sanoka, bo w tym momencie i będą i zawody, to będą również organizowane tutaj i wszystko to przez MOSiR i będzie również stadion służył mieszkańcom Sanoka.
A natomiast jeżeli chodzi o zakupowanie sprzętu i tak dalej, wszystko ten sprzęt jest na stanie MOSiR-u, nie jest nikomu przekazywany, jest własnością MOSiR-u. Sprzęt między innymi to jest do utrzymywania tego całego, tej infrastruktury, jak również w tej chwili siłownia, która tam zawsze funkcjonowała i Sanoczanka tam funkcjonuje, inne kluby, też również ten sprzęt, ale to nie jest przekazywane żadnemu klubowi, tylko to jest wszystko własnością Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji.
Dziękuję bardzo za te odpowiedzi i szkoda, że się nie znalazły one od razu w przedstawieniu tematu, bo tak to nic człowiek nie wie. Natomiast chciałem się zapytać wyraźnie, ile będą wynosiły koszty po wybudowaniu stadionu, koszty utrzymania tego stadionu, który będziemy pokrywać z wydatków bieżących miasta, czyli wydatkujemy sześć milionów złotych, powiedzmy, że zmniejszy się to do pięciu i pół miliona. Ile będą wynosić koszty użytkowania stadionu po zrealizowaniu tych inwestycji? Dziękuję.
Zwracałam na to uwagę w czasie posiedzenia Komisji Finansowo-Gospodarczej. Powtórzę jeszcze dzisiaj do pana burmistrza pytanie. Wprowadza się inwestycje, znaczące kwoty w trakcie roku budżetowego. Uważam, że w, w, w czasie procedowania nad budżetem roku dwa tysiące siedemnastego wspólnie ustaliliśmy listę zadań i wprowadziliśmy do budżetu, uchwaliliśmy budżet, a wprowadzanie tak znaczących kwot w trakcie budżetu, chciałabym jednoznaczne stanowisko, z jakich środków będzie realizowana tak, y, kosztowna inwestycja. Dziękuję.
W latach dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku dane mi było kierować MOSiR-em i na dziewięćdziesiąty siódmy rok, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy, był zaplanowany kapitalny remont stadionu i jego otoczenia. To już minęło dwadzieścia lat. Mnie się nie udało tego zrealizować. Mam nadzieję i trzymam kciuki, że panu Matuszewskiemu to się uda. I chcę powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Też mam wątpliwości, czy te koszty są potrzebne tak duże, ale jak patrzyłem z zazdrością na prezydenta Ferenca, któremu w minionych latach, w minionej kadencji udawało się za niemałe środki modernizować stadion Stali Rzeszów, zastanawiałem się, kiedy Sanok będzie wreszcie mógł wkroczyć w to przedsięwzięcie. I chcę zwrócić jeszcze Państwa uwagę na jedną kwestię, mianowicie wszyscy patrzymy z podziwem na rozwój Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Sanoku, na to, że powstała hala, w której gra pierwszoligowa drużyna i dla tego Centrum Sportu i Dydaktyki Sportowej przy P W S Z-cie na pewno ten stadion, tak jak i innym szkołom podstawowym, średnim będzie służył i jeżeli chodzi o mnie, to ja będę głosował za. Dziękuję bardzo.
Jakie koszty w ogóle funkcjonowania tego stadionu? Na tym etapie to jest mniej więcej piętnaście tysięcy złotych i nie uważamy, żeby znacząco wzrosły, tym bardziej, że są elementy termomodernizacji obiektów, które na pewno obniży nam udział energii w tych kosztach w tym momencie. Natomiast tu ewentualnie wzrost może by głównie być spowodowany ewentualnym używaniem oświetlenia, jeżeli te imprezy będą wieczorem i, i, i to na pewno jakiś tam wzrost będzie, ale nie są to kwoty duże i szokujące. Stadion będzie otwarty do godziny dwudziestej, będzie służył, mówię, mieszkańcom. Sanok potrzebuje takiego stadionu, Sanok potrzebuje bieżni lekkoatletycznej certyfikowanej, żeby lekkoatletyka wróciła do Sanoka. Nie wiem, czy, czy na pewno Państwo widzieli, jak wygląda bieżnia żużlowa w sezonie letnim, w sierpniu, gdzie tam biegają po niej w tym momencie, to są, wygląda to tak tragicznie, że, że jakikolwiek ruch w tym temacie, a jest taka możliwość, takiej możliwości już potem długo może nie być. Jeżeli chodzi o to, że zawsze było mówione o tym, że ta bieżnia powinna funkcjonować i być może, że tych inwestycji jest na tyle dużo. Proszę pamiętać, że to jest ostatnia perspektywa finansowa unijna. Jeżeli w tym momencie my tych inwestycji nie zrobimy, to Sanok tych inwestycji nigdy nie będzie miał. Budżet miasta jest to bardzo, on się jest, zmienia. My czekamy na różne środki, które ja wymieniałem. Czekamy na pieniądze z upadłości Autosanu, czekamy na zwrot pieniędzy w tej chwili z inwestycji, które zapłaciliśmy z własnych kosztów. Będziemy te, a te inwestycje już też do nas, te pieniądze do nas przychodzą.
Na koniec miesiąca już będzie.
Czekamy wreszcie również na obwodnicę Sanoka, bo w tym momencie no, na pewno będziemy traktowani tak samo jak wszyscy udziałowcy tejże inwestycji. Tam mamy czternaście hektarów działek w tym momencie i też proces zwrotu pieniędzy przez Skarb Państwa, przez wojewodę również będzie uskuteczniany. Budżet jest tak naprawdę, sami Państwo widzieliście, że była nadwyżka, teraz jest deficyt, ale on jest tak bardzo dynamiczny, on się tak naprawdę zmienia, że yy, będziemy go na pewno poprawiać, natomiast tu jest układ jeszcze jeden, który powiedziałem. Szukamy tych montaży finansowych. Na tym etapie trudno powiedzieć w tym momencie, jakie to będą, ale Państwo wiecie, że podajemy to, co jest pewne. Czyli pewne jest w tej chwili półtora miliona złotych, pewne jest czterysta tysięcy złotych, czyli pewne jest tutaj dwa miliony złotych pieniądze. Natomiast pozostałe trzeba szukać z różnych projektów, różnych programów i to uskuteczniamy. Ale stadion Wierchy trzeba skończyć ten stadion. Stadion nie może być w połowie, nie może być budynki, nie mogą być Zrobione termomodernizacja i modernizacja, a pozostała część tego stadionu ma wyglądać tak, jak wyglądać. Sanok stać na prawidłowy stadion, który tak naprawdę uruchomi boom sportowy, poczynając od lekkoatletyki, ale również i pozostałe kluby. Proszę pamiętać, że będzie on również użytkowany przez wojsko, który batalion obrony terytorialnej przecież tak naprawdę się tworzy w tym momencie i na pewno również to, co było tutaj wymienione, że studenci wyższej szkoły zawodowej też będą z tego korzystać, ale przede wszystkim korzystać będzie młodzież naszych szkół podstawowych i przedszkoli, również i szkół średnich powiatowych, ale również mieszkańcy Sanoka.
Na koniec marca otrzymamy zwrot z rozliczenia dotacji dotyczącej termomodernizacji budynków komunalnych z tego pierwszego jak gdyby projektu dotyczącego roku dwa tysiące piętnastego. Także ten deficyt, który w tej chwili występuje zmianą tej uchwały budżetowej, zamieni się za chwilę w nadwyżkę, bo te środki już mam potwierdzenie, siedemset czterdzieści tysięcy będzie płacone na koniec miesiąca i w tym momencie z tych środków będziemy mogli uruchomić zabezpieczenie z tych dwóch projektów uchwał dotyczących MOSiR-u po dwieście tysięcy złotych na ten rok.
To my w tej kadencji, można powiedzieć, że przywróciliśmy stadion miastu. I on jest. I mnie to cieszy. Są tutaj radni, którzy stali po dwóch stronach, że tak powiem, barykady. Byli tacy, którzy podnosili rękę, aby tam umiejscowić sklep dużopowierzchniowy. Wszyscy w zasadzie, myślę, cieszyliśmy się, że udało się ten stadion, tak jak już mówiłem, przywrócić miastu. Natomiast pozostawienie go po tym remoncie, to o czym mówił pan burmistrz, w takim stanie jak jest, to w zasadzie on mieszkańcom miasta mógłby służyć tylko i wyłącznie piłce nożnej. Dzięki wysiłkowi pana dyrektora ta, ta płyta została poprawiona, zwłaszcza pod bramkami, doprowadzona do takiego stanu, że może być użytkowany piłkarsko. Natomiast lekkoatletycznie i rekreacyjnie dla mieszkańców miasta Sanoka ten stadion na dzień dzisiejszy jest niedostępny. Powtórzę za panem burmistrzem, proszę się wybrać tam w letni, ciepły dzień przy małym wietrze i spróbować pobiegać na tej bieżni lekkoatletycznej. Ta bieżnia jest po prostu i urządzenia lekkoatletyczne są archaiczne. Czyli inaczej mówiąc, zrobiliśmy krok bardzo pozytywny, przywracając stadion miastu i teraz musimy zrobić następne, które doprowadzą ten stadion do możliwości używania na takim poziomie, na jakim w tej chwili żyjemy.
Odpowiedzi tak trochę na pytanie pana Janusza, chociaż pan Janusz zadawał to pytanie, pewno sam wiedział, jaka jest odpowiedź. Panie Januszu, pytając o to, kto będzie korzystał, to wystarczy dzisiaj przejść się w różne miejsca, nawet dzisiaj będzie, jest ładny dzień, po południu na Białą Górę, czy na te stadiony, które mamy. W tej chwili naprawdę to, co się dzieje z aktywnością taką sportową wśród mieszkańców, to, to jest jakaś rewolucja, prawda? Ludzie biegają, chodzą z kijkami, jeżdżą na rowerach, spacerują i takich miejsc Tak naprawdę nam brakuje, więc ja się cieszę z tego, że będzie takie miejsce jakby dopieszczone przez miasto, bo proszę Państwa, na Stróżowskiej też trzeba przyznać, że prywatny inwestor oczywiście, ale poprawia to miejsce na, na równie piękne, więc to nawet tak trochę by dziwnie wyglądało, gdyby no zawsze prywatny wychodził jakby lepiej na tym, znaczy pokazywał, że może lepiej zarządzać, no nie? Gdyby tam ten stadion się poprawiał na Stróżowskiej, cała ta nieruchomość, a tutaj ta zarządzana przez miasto, przez środki publiczne zostawiona byłaby z tyłu. Także ja się cieszę z tego, że i tutaj w centrum miasta będzie to poprawiane, zmieniane i, i tam u nas na Posadzie również to są dobre informacje dla mieszkańców, bo będzie po prostu coraz więcej takich miejsc, gdzie rekreacja taka sportowa, oprócz tego, co wiadomo, szkoły na tym zyskają i podstawowe, i ponadpodstawowe, i Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa, ale zwykli mieszkańcy, którzy będą mogli z tego korzystać.
Chciałbym tu dodać do tych wypowiedzi, które popieram oczywiście. Kiedyś w takiej luźnej rozmowie z kanclerzem Wyższej Szkoły Zawodowej w rozmowie powiedział mi, tak mi mówi, <laughs> no, no radny, chłopie, mieliśmy tutaj kiedyś taką propozycję z Legii, z, z klubu rezerwowego. Chcieli tu na, stadi- na naszym stadionie poćwiczyć, no, podoba im się ta sala dydaktyczna na wyższej szkole, ale stadion jest byle jaki, no jest byle jaki i nie chcą tego. Teraz widać, jak ten, po tej modernizacji ten stadion będzie, a niemałe, zaznaczył mi, niemałe pieniądze płacili za, za jedną godzinę za wydzierżawienie stadionu. Jeśli będziemy teraz mieli taki stadion, to będzie plus, plus i tu będą dochody, myślę też, między innymi.
Ja chciałem zauważyć uprzejmie, że gdyby nie pan Baszak, w ogóle byśmy nie wiedzieli, że już mamy deficyt budżetowy. Jakoś nam burmistrz nie chciał o tym poinformować. A szkoda. Jeżeli chodzi o utrzymanie stadionu, pan burmistrz mówi, że dodatkowe, te piętnaście tysięcy, to ja rozumiem, to będzie dodatkowe koszty utrzymania tego nowego stadionu. Proszę? A w takim razie proszę mi powiedzieć, ile kosztuje obecne utrzymanie tego stadionu, który jest taki, a nie inny.
Jeżeli pan dobrze słuchał, niech pan słysza. Mówię, że w tej chwili wynosi piętnaście tysięcy złotych i tak naprawdę nie, wy, nie, nie ma jakichś symptomów, żeby to wzrastało. Natomiast jeżeli już, to będzie wzrastało ewentualnie przez energię, która gdyby było z oświetlenia i gdyby były imprezy wieczorowo i nocne. Natomiast to, co powiedziane zostało, proszę Państwa, patrzcie na bazę sportową całościowo w Sanoku, patrzcie na Centrum Rehabilitacji i Sportu, patrzcie na Wierchy. Kolejny Związek Polski, Polski Związek Lekkoatletyki popieram Centrum Rehabilitacji i Sportu. Wszystkie te związki w tym momencie są zainteresowane tym, aby określone grupy i kadra i potencjał przyjeżdżał z Polski i tutaj tak naprawdę Uskuteczniał treningi i uskuteczniał również właśnie odnowę biologiczną. Stadion jest do tego potrzebny. Za tym przyjdą również i środki finansowe, bo kto przyjeżdża, tak naprawdę to za darmo tego nie dostaje, jeżeli z centralnych związków przyjeżdża. Za darmo dostaje nasza młodzież, nasze społeczeństwo. Natomiast ci, co będą uskuteczniać i będą uprawiać treningi, będą tu przyjeżdżać, będą korzystać z tej bazy, będą za to płacić. Czyli to będą dodatkowe pieniądze również dla, dla miasta, nie dla Mosiru, bo Mosir zarabia, ale potem przekazuje tak naprawdę na, do budżetu miasta. I taka jest prawda.
To ja do pana Macieja Dybięgi. Pan mnie nie musi instruować, po co jest stadion potrzebny. Ja bardzo dokładnie wiem, panie Macieju, w piątej kadencji Rady Miasta sprzeciwiałem się burmistrzowi Blacharczykowi, który chciał sprzedać stadion albo chciał go zamienić. I byłem jednym z tych radnych, który walczył o ten stadion przez dwie kadencje, bo jeszcze i w tamtej również, a w tej kadencji promowałem odejście od sprzedaży i usunęliśmy tę kwotę z budżetu. To chcę przypomnieć panu, panie Macieju. I ja wiem, że ten stadion jest bardzo potrzebny, nie po to o niego walczyłem przez osiem lat, żeby on stał w takim stanie, jakim stoi. I ja nie mam zastrzeżeń co do tych inwestycji na stadionie i nigdy ich nie miałem. I tego też dzisiaj nie wyrażałem. Mnie tylko interesuje, czy zostało wszystko policzone, interesują mnie finanse miasta. Sam pan Daszyk dzisiaj powiedział, przywołując słowa pana Kosteckiego, że sanocki hokej upadł, bo wydawano pieniędzy, których się nie ma. No tak, taka alegoria, bo miasto Sanok robi w tej chwili tak samo. Wydajemy te pieniądze albo decydujemy o wydawaniu pieniędzy, których jeszcze nie mamy. Mamy mieć. Chciałbym, żeby to zostało wszystko policzone, zapewnione. Te wydatki są jak najbardziej celowe, panie Macieju. Jedyna rzecz, która mi się nie podoba, to ten telebim za sto osiemdziesiąt osiem tysięcy, bo cóż się tam będzie wyświetlało, bo nie wiem, no drużyna jest w takiej lidze, jakiej jest i nie wiem, czy na stadionach takie drużyny w takiej lidze mają telebimy olbrzymie jak profesjonalne. I taką mam jedną uwagę. Nie po to ratowaliśmy stadion, żeby on tak stał, tylko czy nagromadzenie środków na inwestycje, których przed chwilą Państwo przyjmowaliście wieloletnią prognozę finansową. W tamtej prognozie, mimo że zobowiązania inwestycyjne już wynoszą siedemdziesiąt dwa miliony, nie ma ani jednej, ani drugiej uchwały związanej ze stadionem. To tyle chciałem powiedzieć. Także z tej nadwyżki budżetowej, która się za chwilę zrobi, bo przyjdą środki za termomodernizację, pojawi się znowu niedobór budżetowy o te cztery miliony czterysta plus czterysta, cztery osiemset związany z tym stadionem. Ja tylko tyle chciałem powiedzieć, żebyście Państwo to wszystko brali pod uwagę. Dziękuję.
Ja chciałem tylko przypomnieć, tak bardzo się cieszę z deklaracji pana burmistrza, że ten montaż finansowy jest jeszcze otwartą kwestią, a to, co już wiemy w tej chwili, to jest po prostu to, co wiemy na pewno, bo faktycznie no, dofinansowanie No, nie jest na, na bardzo korzystnym, na, na bardzo korzystnej wysokości. Natomiast chciałem tylko przypomnieć o, o hali przy pierwszym liceum. Tam też była duża dyskusja, tam też była podnoszona zasadność budowy takiej hali. Dzisiaj widzimy, że nawet najwięksi oponenci tej hali, którzy do niedawna jeszcze nawet do tej pory szafują tego argumentami, no rozgrywają tam turnieje, korzystają z niej, więc faktycznie widać było, jak, jak potrzebna była ta hala i myślę, że tak samo będzie ze stadionem. Dziękuję.
Przewodniczący Karuszkowski powiedział, że piłkarzom mógłby służyć ten stadion. Nawet chyba piłkarzom nie, bo będąc na meczu, jak widzę zawodników schodzących z płyty z lekko obłoconymi butami, chwytających ten żużel i roznoszący po całym obiekcie, to też nie wygląda to zbyt dobrze, a więc nawet dla tych celów jest potrzebne, żeby zmienić ten stadion.
T V Podkarpacie kropka P L.